Witajcie. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam pokazać Volkswagena Polo. Samochód pochodzi z dwutysięcznego rocznika i wyposażony jest w silnik benzynowy jeden cztery wraz z instalacją gazową. Jest to wersja poliftingowa. Charakteryzuje się nowym przodem oraz wnętrzem samochodu. Auto stoi na ładnych felgach aluminiowych. Auto chodzi na benzynie jak i na gazie. Blacharsko jak i lakiernicze, jak na samochód dwudziestoletni, wygląda naprawdę dobrze. Z przodu znajdziemy ładne, czyste lampy oraz piano black grill zrobiony na wysoki połysk. Lusterka jak we wszystkich Volkswagenach z prawej strony jest mniejsze, z lewej strony jest większe. Po stronie kierowcy lusterko jest większe, dodatkowo ma tak zwany martwy punkt. Z tyłu swobodnie usiądą osoby nawet do metra siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć wzrostu. Plecy oparcia fotela wykonane są z takiego bardzo prostego w czyszczeniu materiału. W związku z czym dzieci jadące z tyłu nie skopią i nie zbrudzą nam foteli. Z przodu, tak jak prędzej wspomniałem, jest to wersja poliftingowa. Charakteryzuje się nowym kokpitem. Na boczkach drzwi znajdziemy chromowane klamki, głośniki wysokotonowe oraz praktyczny schowek na drobiazgi. Ciekawym rozwiązaniem są kieszonki na drobne przedmioty obok foteli. Warto zwrócić uwagę na zegarek umiejscowiony w takich sportowych tubach. Nasz egzemplarz ma przebieg trzysta trzy tysiące kilometrów. Kierownica jest trójramienna, a na niej znajdziemy poduszkę powietrzną kierowcy. Na konsoli środkowej znajduje się radio z C D, M P trzy oraz gniazdem U S B. Pod radiem znajdziemy praktyczną półkę, do której możemy wrzucić telefon czy portfel. Poniżej znajdują się praktyczne stojaki na napoje oraz schowek na karty kredytowe. Nasz egzemplarz wyposażony jest w klimatyzację. Klimatyzacja jest tutaj sprawna i nabita. Naprawdę ładnie chłodzi. Oraz instalację gazową. Skrzynia biegów jest pięciobiegowa, a gałka przypomina piłkę golfową. W środku znajdziemy również popielniczkę z gniazdem dwanaście woltów. Po stronie pasażera znajdziemy poduszkę powietrzną, a pod nią praktyczny schowek, który po otwarciu pełni funkcję stoliczka. Poniżej panelu pod światła, do świateł znajdziemy kolejną półeczkę na drobiazgi. Kierownicę możemy wyregulować na wysokość.
W zasłonkach przeciwsłonecznych znajdziemy lusterko ukryte pod taką przesuwaną klapką. Ponad panelem do sterowania dmuchami znajdziemy jeszcze taką praktyczną półeczkę na drobne. Nasz egzemplarz posiada elektrycznie sterowane szyby przednie oraz centralny zamek. W bagażniku butla gazowa umiejscowiona jest w miejscu koła zapasowego, a koło dojazdowe, tak jak widać, zalega w bagażniku. Z praktycznych rzeczy znajdziemy tutaj praktyczny schowek na gaśnicę czy apteczkę. Z tyłu na klapie znajdziemy wielki znaczek Volkswagena. Pod maską, tak jak wspomniałem, znajduje się silnik jeden cztery M P I. Jest tu również informacja o wymianie rozrządu w dwa tysiące siedemnastym roku na dwieście czterdzieści sześć tysięcy kilometrów.